Aleksandra Mikołajczyk, witam i zapraszam na prognozę pogody. Noc zapowiada się pochmurno z opadami deszczu i mrzawki. W centrum możliwe burze. W zachodniej i w środkowej Polsce chwilami powieje silniejszy wiatr do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Na termometrach zobaczymy od ośmiu stopni na zachodzie do maksymalnie trzynastu na wschodzie. Jutro w większości regionów pogoda się poprawi, ale na wschodzie i na południowym wschodzie Polski więcej chmur z nieco intensywniejszymi opadami deszczu. Dodatkowo po południu wzdłuż wschodniej granicy spodziewane są lokalne burze, podczas których mocniej powieje wiatr. Będzie też mocniej wiało w środkowej części kraju. Termometry pokażą od dwunastu stopni na południowym wschodzie do maksymalnie dwudziestu na zachodzie. Co na Dolnym Śląsku? Noc pochmurna z przelotnymi opadami deszczu, wietrznie z temperaturą od ośmiu stopni na południu regionu do dziewięciu w Legnicy i we Wrocławiu. I jutro od rana już zdecydowanie przyjemniej. Może pojawić się lokalnie słaby, wręcz symboliczny deszcz, ale poza tym słońca też będzie pod dostatkiem. Na termometrach zobaczymy od szesnastu stopni w Kłodzku, Wałbrzychu, piętnaście w Jeleniej Górze, osiemnaście w Legnicy i we Wrocławiu. Ciśnienie będzie rosnąć, w południe wyniesie tysiąc sześć hektopaskali. Wiatr północno-zachodni umiarkowany, do południa jeszcze chwilami silniejszy, do trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę. Biomet obojętny, warunki drogowe dobre. I na dziś o pogodzie to już wszystko. Do zobaczenia.